Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, w którym zagramy sobie znowu w Battle Royale. Więc łapeczka w górę, sub z dzwonem, a co? My już zaczynamy. A co my dzisiaj robimy? No tak, zapomniałem wam powiedzieć. A dzisiaj robimy, że co każdego fraga ulepsza nam się poziom broni. Zaczynamy od szarych, co każdego fraga lecimy w górę. Dobra. Szybkie rozpoczęcie, potka. Już tak, że na stację przyleciał, jak tutaj widzicie. Jo, ale wielki kryształ. Nie mogę zacząć od zielonych, dajcie mi coś szarego. No dobra, ale ja mam już całe bronie na ten. Na poziom drugi. Ja też marudzić nie będę. Wolę tą M K. Czy jest tutaj szara pompa? Na pewno tu nie ma szarej pompy, no to mówiłem. I no kurczę! Tam ziomka widziałem. O! Yo! I ja błagam, żebym ja tylko nie miał zwidy. Że tutaj naprawdę jest gdzieś jakiś ziomek. Nie mówcie mi, że tu naprawdę... No wyjdź. Brawo! Jezus, jakim ty byłeś nubem! A ty już nie jesteś nubem. To jest jakiś walony seti. Proszę. Nie zobacz mnie. Hu. No kurczę! Tak blisko! Czemu ty masz pompę? Dobra.
Nie tego szukam. Szara broń. Czy to jest tak trudno zdobyć? I no dobra, ale... Patrzcie, jak jest trudno w tym sezonie zdobyć szarą broń. O! Tutaj gdzieś chłopa widziałem. trzydzieści, sześćdziesiąt? Musisz być mój. Wyskocz. trzydzieści dead. Let's go. To jest następna pompa. No dobra, ja mam teraz tutaj tyle pomp, że was pozdrawiam. Czy tutaj gdzieś była zielona A M K? Nie. Tutaj była. Proszę. Dobra. czterdzieści. Dead. Ty zginąłeś. Dobra. Ej, sorry widzowie, ale tutaj po prostu się ty, tyle dzieje. Proszę. Kurczę, no. Już mam zieloną broń. Co jest? A to była pompa, fajnie. Czy nie zieloną, niebieską broń. Proszę, tylko żebym teraz nie zginął. Już będzie zajemiaście. I ogólnie to mi powiedzcie, czy to jest dobra kampa na chowanego. Patrzcie, rozumiem, ktoś tak przebiega, tutaj patrz, nikogo nie ma. O, ty tak, nie wiem, tutaj z szarą bohaterką na rogu. Mega mocne. Oczywiście jak coś na to wszystkie leczenia i impulsy możemy używać. Dobra, tutaj była ulepszona skrzynka. Kup. Przecież na pewno coś wypadnie fioletowego. O Jezus, dobra. Czego ja nie potrzebuję? Wolę mieć... Kurczę, no muszę mieć te dwie rzeczy. Dobra, muszę to wywalić. Muszę to wywalić. To tak, to tak. To to tak, to to tak, to to tak, to to tak, to to tak. Tak jak w lokomotywie. Dobra, lecę tam.
Czy znajdę jakiegoś takiego słabego ziomka, no. Dobra, ja muszę wziąć, wsiąść na balona. No czemu ty tak przede mną uciekasz? Ja muszę wsiąść na ten balon. Co tu się stanęło? Proszę, no czemu? Tak, proszę, doleć tam. Czemu, czemu to jest takie wolne? Dobra, chłop do mnie strzela. Wolę jakiegoś słabego chłoptasia zabić, dobra. U. Mam lepszy lód. Opłaciło się. I nawet zdążyłem wsiąść na jego przystanku. I tu tak nie można ciągle pić minisów? Coś się zmieniło, że miałem cooldown? I fajnie, bo ja bym kogoś tym skolapsował. My lecimy do zona. O, to nieźle. Dobra, ja stąd uciekam. Znów jetpack, kocham ten przedmiot. Dobra. Wylądowa... O Jezus. Wylądowałem gdzieś na jakimś ziomku. No czemu? Dobra. Dwa zużyłem. Dobra, wziąłem resztę. I naprawdę akurat musi być to niebieska.
Czy ja, ja dostałem dwie snajperki. O, przecież to powinno być przeznaczenie. A my znów stąd musimy wyjść. Dobra, czy ja się mogę wybudować na tej górce? Chyba bym mógł. I tak tutaj już mam swoje buildy. Ale gdzie jest strona? W tą stronę się muszę wybudować. Czyli, że tam. Dobra. Zniszczę to. Dobra. Jednak muszę stąd chwilowo wyjść. Wiecie co, mam lepszy pomysł. Nie wlatuję w nich, tylko wlatuję po auto. I teraz to ja mogę grać. Ziomek. Jo. Mordeczki wymo... Co to było? Czemu mi to nie wybiło? O! Ale show! Proszę! Jeden H P mam! Nie, tam jest ziomek. O kurczę. Nie, no tam nic dla mnie nie ma do leczenia. Się po prostu normalnie wybudować jak normalny, typowy ziomek. Że się nie boję. Naprawdę?
Kurczę, nie udało mi się wejść do tego daszka. Nie mogę tam wejść. O! Big cojones! Big cojones! Uciekam! Widzicie, tak się właśnie ucieka. Hu, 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 ameno. Ameno dorime. Ameno, ameno dorime. Czy ja mogę poudawać drzewo chwilę? Nie mogę chyba. Ile zostało osób? Ja jedna osoba. No ze szkur... Czefa, solka. Do mnie strzela, on mnie widział. Ja tak mogę czekać. Co ze strefą? Dobra. Strefa się zatrzymała. Boże, kurna. O. Proszę, nie traf we mnie. Nie traf. Nie trafił. Tylko muszę full trzymać na odległość. O. Dobrze, dobrze, dobrze. Uciekaj, uciekaj przed nim. Uciekaj! Ja bym go skądś musiał wziąć z zaskoczenia. Dobrze. To atak z zaskoczenia, akcja została zakończona niepowodzeniem! O!
Jak ja to mam jakoś wygrać, to tylko przez jego kolaps. Kurczę, zszedł stamtąd. Nie. No przecież ty jesteś upośledzony czy upośledzona? O, upośledźka. dwadzieścia dwa. Let's go! Nie. No ja mam downa! Było fajnie, mam nadzieję, że się pośmiali. No, troszkę, żebym <laughs> się powygłupiał z tamtym chłopem. Na końcu, no ta strefka, strefka mi trochę ten. Ale myślę, że na luzie go mogłem wtedy tam u góry zesprayować. Mogłem zagrać lepiej. I to w sytuacji, gdzie wyrzuciłem leczenie. Bo ten laserowy mi się zupełnie na nic nie przydał. A znalazłem go jeszcze tam z trzy razy. Więc mogłem na spokojnie wziąć leczenie, bym się uleczył, bym wziął, bym, bym wziął to, bym go tam obił, jakby leciał z której strony, bym się zabudował i bym w niego się potem wkleił. I to by było po grze. Tak jak wy macie po filmie, więc narka!